Witam w czwartek 19 dnia stycznia. Para euro-dolar dotarła już do naszego poziomu 1,2870, o którym wspominaliśmy już na początku tego tygodnia po formacji świecowej odwróconego młota, tak więc ta korekta zrealizowała nasz pierwszy zakładany cel. A aktualnie znajdujemy się powyżej poziomu 1,29. No i jeśli ten ruch korekcyjny miałby się powiększyć, to na wykresie dziennym kolejne lokalne opory znajdują się w okolicach 29,70, a później dopiero przy poziomie 1,3155, tak więc dość daleko od rynku w tym momencie. Natomiast jeśli popatrzymy na świecę tygodniową, to będziemy mogli tutaj powiedzieć coś więcej w piątek późnym wieczorem, gdy ta tygodniowa świeca nam się zamknie. Możemy mieć tutaj również formację świecową gwiazdy porannej, składającą się z tych oto trzech świec, dużej świecy spadkowej, właśnie tej wspomnianej formacji odwróconego młota i dużej świecy wzrostowej. Jeśli chodzi o wykres H4, zrealizowaliśmy już poziom 28,70, czyli wierzchołek trójkąta rozszerzającego się, o którym również wspomnieliśmy wcześniej. I teraz będziemy poruszać się w zarysowanym czerwonym kanale wzrostowym. Jest to krótkoterminowy kanał wzrostowy, a lokalne opory oprócz górnego ograniczenia tegoż kanału będą nam także wyznaczać wzniesienia Fibonacciego rozciągnięte dla całego ruchu spadkowego. Tak więc, tak jak wspomniałem, linie kanału plus wzniesienia Fibonacciego powinny aktualnie odgrywać istotną rolę. Natomiast jeśli chodzi o miejsce wsparcia, to oczywiście najbliższym jest poprzedni opór, czyli 28,70. Para USD-CHF po wybiciu z klina zwyżkującego przebiła nam także poziom 0,94, który to poziom wyznaczyliśmy sobie jako możliwość wystąpienia podwójnego szczytu, czyli tej formacji obserwowanej w okolicach 0,9570. Wybiliśmy 0,94, tak więc pierwszy poziom docelowy będziemy mogli zobaczyć w okolicach 0,9304, a następny dopiero 0,9247, gdzie wypada modelowy zasięg formacji podwójnego szczytu. Para euro-funt po skończeniu struktury pięciofalowej, już tutaj ten znak zapytania możemy zlikwidować, ruszyła nam również do góry, wcześniej testując jeszcze przełamaną linię trendu spadkowego, tak więc tutaj niezmiennie poziom docelowy wyznacza nam rejon 0,8420, a lokalny kanał trendowy możemy wyznaczyć na podstawie minimów i ostatniego maksimum. Para z dolarem kanadyjskim przedłuża nam tę potencjalną formację harmoniczną, prowzrostową formację harmoniczną, jednakże żeby ona mogła dojść do skutku, tak jak wczoraj wspominaliśmy, najpierw musi zostać przełamana ta oto linia trendu spadkowego i jeszcze wcześniej oczywiście rynek musi wyjść nad poziom oporu, czyli 1,0112.
Jeśli chodzi o polskiego złotego w stosunku do euro, cały czas znajdujemy się w okolicach równości ruchów spadkowych, czyli w okolicach potencjalnej korekty pędzącej, jej zakończenia. Tutaj mamy również dolne ograniczenie kanału trendowego. Tak więc jest to jeden z potencjalnych zasięgów dla spadków. Drugi oczywiście to dołek fali A 4,26. Jeśli chodzi o giełdy, niemiecka giełda, indeks DAX, kontrakty na ten indeks dotarły nam do ekspansji 100% w okolicach 6418 punktów, a także do górnego ograniczenia krótkoterminowego kanału wzrostowego i będziemy obserwować, co się tutaj będzie działo. Mamy tutaj lukę wzrostową, tak więc dopiero większe spadki będą mogły się pojawić w momencie zamknięcia tej luki poniżej poziomu 6205 punktów. WIG20 na interwale H4 dzisiaj pod wpływem dużej zmienności na KGHM-ie tworzy nam coś w rodzaju trójkąta rozszerzającego się, dzisiaj testując górne ograniczenie tej struktury. Również na wykresie H4 znajduje się w kanale wzrostowym i tutaj podobnie jak na DAX-ie, z tym, że w krótszej perspektywie większych spadków można oczekiwać dopiero również po zamknięciu tej luki wzrostowej, a wzrostów oczywiście w przypadku wybronienia dolnego ograniczenia kanału, wtedy też moglibyśmy wracać ponownie do linii poprowadzonej po szczytach. Po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam do strefy analitycznej na xtb.pl.